Obecnie azot bije rekordy cenowe. I tu jest pytanie, czy są jakieś alternatywy dla tradycyjnych nawozów azotowych? Czy są alternatywy dla tak naprawdę saletry, dla mocznika, dla saletrzaku, dla R S M-u? O tym wszystkim będzie w nadchodzącym materiale w najbliższą niedzielę. Zgodnie z tym, co obiecałem Wam, będziemy szukać tańszych rozwiązań, które są przede wszystkim zarówno tanie, jak i sprawdzone. Zatem już dzisiaj zapraszam Was bardzo na najbliższą niedzielę na próby znalezienia tańszych alternatyw dla nawozów azotowych w obecnym czasie. Hektar wiedzy, kłaniam się nisko, do zobaczenia. Jak zawsze są ważne tematy poza tematami dotyczących upraw, dotyczących zwierząt, a tematy, które niestety dotykają również Was, nas wszystkich, czyli tutaj rolnictwo. Kochani, powoli sprawdza się czarny scenariusz, który dawno temu nakreśliłem, który początkowo był wyśmiewany jako ten niemożliwy. Spójrzcie sobie na jeden z artykułów, które być może z wielu z Was już widziało. Artykuł, który ukazuje się w wielu miejscach na świecie. Wypowiedź, która już jest coraz częściej cytowana. Wypowiedź najbogatszych ludzi na świecie, albo prawie najbogatszych, obecnie między innymi Jeffa Bezosa, a więc właściciela Amazona, i Billa Gatesa, tego słynnego od szczepionek i tych wszystkich innych rzeczy. Zobaczcie, oni w sposób oficjalny mówią, że inwestują swoje miliardy dolarów w różnego typu startupy, w inwestycje, które to mają na celu wytworzyć tak naprawdę syntetyczne mięso. Na ostatnich targach wielu z Was początkowo krzywiło się, jak wypowiadałem się o tym, jako to jest, jako że to jest największe zagrożenie dla rolnictwa w obecnych czasach. Dzisiaj ten czarny scenariusz, jeżeli nie zostanie zablokowany, stanie się faktem. Kochani, syntetyczne mięso, odsuwając na bok całkowicie temat dotyczący, mm, śmiem twierdzić, zdrowotności tego, bo tu będziemy jeszcze wiele lat dyskutować, ale patrząc bezpośrednio na ekonomię gospodarstw, w momencie, gdy ktoś wyprodukuje tanio syntetyczne mięso, ostatnią barierą chroniącą rolnika będzie konsument i jego upodobania. Dzisiaj już powoli bardzo efektywnie pracuje się nad tym, żeby pokazać wszystkim na świecie konsumentom, oczywiście tym spoza rolnictwa, bo rolnicy wiedzą, jaka jest prawda, że rolnictwo tak naprawdę po pierwsze jest wrogie środowisku, po drugie można je zastąpić, po trzecie jest zawodne. I teraz jeżeli konsument będzie miał przekaz tylko z jednej strony, a więc z tej strony pozarolniczej, że tak naprawdę trzeba szukać alternatyw, a więc wszystkiego innego, to wiedzcie, że przyjdzie taki dzień dla nas wszystkich, kiedy Kowalski w markecie, mając do wyboru dwa pudełka, wybierze to syntetyczne mięso, a to naturalne zostawi. Wówczas dojdzie do sytuacji, gdy będziemy skazani na łaskę przemysłu. Łaskę, która polega na tym, że oni powiedzą jeszcze gorzej niż dzisiaj. Zbiją ceny jeszcze niżej i powiedzą albo za tyle, albo wcale, bo łaski nie robisz. Mam dla ciebie, a raczej za ciebie alternatywę. I to jest naprawdę porządne zagrożenie, bardzo duże zagrożenie, ponieważ ja próbuję ze wszystkich sił na różnych spotkaniach, także tych, które ostatnio miały miejsce w Bednarach, mówić głośno i wyraźnie, że sektor produkcji, naturalny sektor produkcji żywności musi mówić jednym twardym głosem stanowcze nie dla dziwnych alternatyw. Bo tak jak i dzisiaj już nie jest to żadna tajemnica, że samochody elektryczne i ekologia wcale nie jest taka ekologiczna, jak nam się ciągle wpaja w telewizji, tak mięso syntetyczne wcale nie jest takie super dla ludzkości, jakie dzisiaj już się promuje i próbuje się nam świadomie czy też nieświadomie wpoić. Chciałbym, żebyście o tym bardzo mocno mówili głośno, żebyście o tym pamiętali, bo wielu z was nie wybiega do przodu aż tak bardzo w założeniach. Ja dzisiaj wiem, że oni robią to po to, żeby zbić na tym majątek kosztem ogromnej części gospodarki. Bo jestem tego zdania, że owszem, można pewne rzeczy w rolnictwie tradycyjnym zmienić, żeby ta żywność była lepszej jakości, żeby ten klimat może i trochę mniej dostawał. Ale zmiana to nie jest kasacja, to nie jest negowanie całkowicie tego sektora. I tym przekazem, tym twardym przekazem chciałbym zakończyć ten zwiastun i zaprosić Was już dzisiaj na niedzielę na te alternatywy w nawozach azotowych. Tak zatem kłaniam się nisko. Do zobaczenia w niedzielę.